King Power Stadium, obiekt, na którym zwykle mecze rozgrywa ekipa Leicester City, zaprasza nas w swoje podwoje. Na mecz zapraszają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Liczymy, że dzisiejszy mecz będzie obfitował w porywające akcje i piękne gole. Leicester City zmierzy się z Tottenhamem.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Tak prezentuje się skład Leicester. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Pora na wyjściowy skład Kogutów. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Rusza więc pierwsza połowa. Nie wszyscy może o tym pamiętają, dlatego warto chyba w tym miejscu przypomnieć, że w barwach Tottenhamu grał tylko jeden Polak.
Ale za to był to kultowy w niektórych kibicowskich kręgach Grzegorz Rasiak, którego koguty ściągnęły w ostatnim dniu okienka transferowego latem 2005 roku. Szkoda tylko, że Rasialdo zagrał tam raptem 8 meczów.
Rzut rożny dla Kogutów.
Højbjerg. Szansa! Harry Kane! Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. To, jak ułoży się to spotkanie, w ogromnej mierze zależy od dzisiejszej dyspozycji strzeleckiej Harry'ego Kane'a.
Zawsze warto mieć kogoś takiego w drużynie, kogoś, kto zawsze daje radę. Wysoki poziom w praktycznie każdym elemencie gry. Dla każdego trenera ktoś taki to istny skarb. Niezawodność. W tym wypadku to chyba najważniejsza cecha. Nie do przecenienia.
A teraz zagranie do Kane'a. Piłka do Jamesa Maddisona. Zatrzymuje własnym ciałem, ale to nie koniec. Była okazja, ale przeszła niewykorzystana. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Udane zagranie przy piłce Ricardo. Ndidi kontroluje piłkę. Ładne teraz podanie. Uwaga, to nie koniec akcji.
Co za pokaz bramkarskiego kunsztu. Tu powinno być prowadzenie, ale dzięki tej obronie nadal remisują.
Bissouma. Kane. Son przy piłce. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Oto atak kończy się stratą. I będziemy mieli teraz rzut wolny dla Kogutów. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Skutecznie teraz broni piłkę. Musi poszukać miejsca na strzał. Jamie Vardy. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Harry Winks. Co z tego zrobi Vardy? Uwaga! I Vardy! Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Obrona na miejscu. Blokują to groźne dośrodkowanie. Wyjaśniają sytuację. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Udane zagranie przy piłce Ricardo. O, i to był książkowy odbiór piłki. Son ma teraz miejsce na skrzydle. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Piłka opuszcza boisko, czyli uwaga, bo będzie rzut rożny. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. Czy czymś zaskoczy przeciwnika? Piłka do Jamesa Maddisona. Ryzykownie, ale skutecznie. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. A teraz będzie dobra okazja. Dalej jest ciekawie. I jest gol! Trafia! Otwiera wynik meczu.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Teraz to Tottenham będzie musiał gonić wynik, ale czasu jest jeszcze sporo. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. No i po ataku zagrożenie minęło. Jest miejsce wzdłuż bocznej linii. Może tutaj pociągnąć naprzód. Okazja! I dalej groźnie. Winks. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Bissouma. Højbjerg. Kulusevski przy piłce. James Maddison. To jedna z ostatnich szans dla Kogutów, by poszukać wyrównania. Rzucili się teraz do ataku. Co za wspaniała obrona, prawda?
Tak, jeśli drużyna przeciwna szybko nie zdobędzie bramki, to wynik meczu jest już przesądzony.
Wznowią z rogu boiska i będzie okazja do wyrównania. Być może jedna z ostatnich. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Koniec meczu, proszę Państwa. Koguty schodzą z boiska ze spuszczonymi głowami. To nie tak miało dzisiaj wyglądać.
Ciekawy mecz, w którym zabrakło im trochę dokładności i zaangażowania pod przeciwną bramką i stąd wzięła się ta jednobramkowa różnica. No ale to już problem sztabu szkoleniowego. Nam pozostaje życzyć szczęścia w kolejnych meczach.
Notuję dzisiaj naprawdę udany występ. Z przyjemnością się to oglądało.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.
Piłka opuszcza boisko, czyli uwaga. A teraz będzie dobra okazja. Dalej jest ciekawie. I jest gol! Trafia! Otwiera wynik meczu. Co za wspaniała obrona, prawda?
Tak!